Cześć, witam Was w pierwszym odcinku na kanale o domu i wiem, że to zabrzmi dziwnie, ale dziękuję już od razu za ponad tysiąc subów na kanale. Żaden film się nie pojawił, a mimo to nam zaufaliście i za to naprawdę dziękujemy. A dzisiaj porozmawiamy na temat sprzętów, o których jeszcze kilka lat temu w ogóle nie wiedziałem, że istnieją, a dzisiaj nie wyobrażam sobie bez nich życia. Porozmawiamy o nawilżaczach powietrza, czyli sprzętach, które, jak sama nazwa wskazuje, nawilżają powietrze. Dowiecie się, dlaczego suche powietrze jest szkodliwe, dlaczego warto je nawilżać, no i jak te modele używane przeze mnie się sprawdzają. Bo mamy tutaj jeden model używany przeze mnie prywatnie, to jest Stadler Form Oscar Little i mamy też drugi model od tej samej firmy, który został mi wypożyczony na testy i to jest Stadler Form Karl. I nie jest to oczywiście materiał komercyjny, który powstał we współpracy z firmą Stadler Form. Producent nie miał wpływu na jego treść. Jeżeli mieszkacie w nowych domach albo w nowych blokach, może zdarzać się, że się budzicie po prostu rano z zawalonym nosem. Wiem, że to brzmi strasznie, ale to jest właśnie w moim przypadku najczęstszy symptom tego, że powietrze jest za suche. Do tego mogą dochodzić jeszcze inne rzeczy. Może być podrażniona krtań, mogą być zaczerwienione oczy. Możecie także czuć, że wasza skóra jest w złej kondycji. Mogą pojawiać się na niej szybciej zmarszczki. Generalnie to suche powietrze nam nie pomaga. Taki poziom wilgotności powietrza, do którego powinniśmy dążyć, to jest pomiędzy czterdzieści a sześćdziesiąt procent. Idealny w moim przypadku to jest pięćdziesiąt kilka procent. I kiedy pierwszy raz skorzystałem z takiego urządzenia, które pokazuje nie tylko godzinę, ale właśnie też poziom wilgotności, to byłem w szoku, bo się okazało, że u mnie w mieszkaniu jest tej wilgotności jakieś trzydzieści sześć procent. Bardzo, ale to bardzo mało. I przestało nagle mnie dziwić, że rano, kiedy wstaję, muszę smarkać, że źle się czuję i tak dalej. Na początek nie chciałem wydać zbyt dużo pieniędzy, więc zdecydowałem się na taki model Stadler Form Oscar Little. On teraz kosztuje około czterysta złotych, on wystarczy na około dwadzieścia metrów kwadratowych, więc postawiłem go w sypialni, włączałem go co wieczór, rano go wyłączałem i powiem Wam, że różnica była po prostu diametralna. Zacząłem się o wiele lepiej czuć. No i od tamtej pory już wiedziałem, że w okresie grzewczym, kiedy to powietrze w domu albo w mieszkaniu jest wysuszone, to nie wyobrażam sobie absolutnie życia bez nawilżacza powietrza. I ten problem ze zbyt małym nawilżeniem występuje przede wszystkim w nowym budownictwie, bo mamy szczelne okna, to wszystko jest bardzo uszczelnione, po to, żeby to ciepło nie uciekało, no ale przez to jest też mniejszy obieg powietrza i kiedy zaczyna się okres grzewczy, to to powietrze jest po prostu zbyt wysuszone. W starym budownictwie ten problem może występować w drugą stronę. Tam powietrze może być zbyt nawilżone, jego wilgotność może przekraczać sześćdziesiąt do osiemdziesiąt procent, no i wtedy konieczne jest używanie osuszaczy powietrza, ale to jest temat na inny odcinek.
Mamy trzy podstawowe typy nawilżaczy. Pierwszy to są nawilżacze parowe. Jak to działa? Bardzo prosto. W środku mamy grzałkę, która podgrzewa wodę, która pod wpływem temperatury paruje. I tu są urządzenia bardzo tanie. One są też tanie w eksploatacji, bo nic nie trzeba do nich dokupować, ale niestety pobierają bardzo dużo prądu, no bo ta grzałka swoje ciągnie. Ale tutaj poza wysokim zużyciem prądu występują takie problemy jak ryzyko poparzenia nawilżaczem i tą gorącą, parującą wodą. Taki nawilżacz może mieć też wpływ na temperaturę otoczenia, no i niestety jest głośny, no bo kiedy woda paruje, no to także bulgocze. I taki nawilżacz mógłby się wydawać bardzo dobrym pomysłem, gdybyśmy mieli po prostu darmowy prąd. Niestety ten prąd nie jest darmowy, robi się coraz droższy. No i po prostu korzystanie z takiego nawilżacza może kosztować nas kilkaset albo nawet grubo ponad tysiąc złotych rocznie, zależnie oczywiście jaki model wybierzemy, więc ta opcja odpada. Jest to też sprzęt no, trochę niebezpieczny, jeżeli mamy dzieci lub zwierzęta, no bo przewróci taki nawilżacz czy coś i nie będzie tak, że tylko wyleje się woda, tylko jeszcze na przykład to dziecko albo zwierzę dodatkowo się poparzy. Bardzo popularny jest drugi typ nawilżaczy, czyli nawilżacze ultradźwiękowe. One pobierają mało prądu, cicho pracują. Większość z nich ma wbudowany hygrostat, czyli tak naprawdę wiemy, jaką mamy wilgotność w pomieszczeniu. Dostajemy to niejako gratis. Niestety nie są to też sprzęty idealne. Mogą one być wręcz niebezpieczne, no bo jak działa taki nawilżacz? On rozbija za pomocą ultradźwięków cząsteczki wody, ale nie tylko cząsteczki wody, ale też wszystko, co się w nich znajduje. Więc możemy wdychać po prostu potem jakieś niezdrowe substancje, które mogą nam zaszkodzić. No i większość osób będzie takiego nawilżacza lać wodę z kranu. Broń Boże, nie można tego robić, bo ta woda nie jest idealnie czysta. Trzeba lać wodę destylowaną, co swoje kosztuje. No i właśnie koszt takiej wody destylowanej, o ile nie macie jakiejś suszarki, która Wam tą wodę destylowaną po prostu sama przy okazji zrobi, to jest koszt kilkudziesięciu złotych miesięcznie, a może być też wyższy, zależnie skąd tę wodę destylowaną bierzecie. Poza tym takie urządzenia są nieprzyjemne i nieprzyjazne dla zwierząt, no bo skoro za pomocą ultradźwięków są rozbijane właśnie te cząsteczki, no to my tego nie słyszymy, ale nasze zwierzęta już tak. No i trzeci rodzaj nawilżaczy to są nawilżacze, którymi powinniście się zainteresować, czyli modele ewaporacyjne. Sam z takich korzystam. One wykorzystują naturalne zjawiska. Mamy tutaj w tych modelach po prostu wentylator, który wymusza ruch wody, więc dzieje się to absolutnie naturalnie. Z minusów. One potrafią być dosyć głośne, jeżeli wejdą na wyższy program. Te modele są droższe od nawilżaczy ultradźwiękowych, więc ich ceny zaczynają się od około dwustu złotych, a za taki w miarę dobry trzeba zapłacić trzysta czterysta złotych.
No i w niektórych nawilżaczach, na przykład tych Stadlerach, które ja teraz mam, trzeba wymieniać co dwa trzy miesiące filtry. No i koszt wymiany takich filtrów to jest właśnie na taki kwartał około kilkadziesiąt złotych. Poza tym to są modele energooszczędne, częściowo oczyszczają powietrze z różnego rodzaju pyłów. No i tak jak mówiłem, ta metoda nawilżania jest naturalna, no i bardzo trudno sprawić, żeby to powietrze stało się zbyt wilgotne. Tak naprawdę korzystając z tych sprzętów bardzo łatwo wchodziłem na poziom pięćdziesięciu kilku procent nawilżenia, ale wyższego niż sześćdziesiąt procent, czyli ta górna granica normy, nigdy nie udało mi się osiągnąć. I ja tak naprawdę korzystam z dwóch oczyszczaczy. Jeden mam na testy, jednego używam tak na co dzień u siebie. No i właśnie modelem, którego używam od chyba dwóch lat, jest Stadler Form Oscar Little. To nie jest drogi sprzęt, on kosztuje jakieś trzysta pięćdziesiąt złotych. To jest urządzenie bardzo łatwe w obsłudze, nie mamy tutaj żadnego Wi-Fi. Po prostu mamy tutaj na górze przycisk, klikamy, zaczyna działać. Jednym przyciskiem obok regulujemy, czy ma być mocniejsza praca, czy nie, a drugim regulujemy, czy ma być włączone światełko, czy wyłączone, bo mamy tutaj takie niebieskie L E D y. Dolewanie wody też jest bardzo proste. Naciskamy tutaj i już dolewamy po prostu wodę za pomocą butelki. Jest też opcja dla leniwych, z której ja korzystam. Po prostu robię tak i dolewam wodę bezpośrednio tutaj. Tutaj też możemy zobaczyć, jak taki nawilżacz działa. Wyjmujemy filtr. To właśnie to jest ten element, który regularnie musimy tutaj wymieniać. I tak naprawdę w tej dolnej części mamy filtr i wodę. Górna też nie jest przesadnie skomplikowana. O, udało mi się umieścić. Górna też nie jest przesadnie skomplikowana, bo tak naprawdę mamy tutaj wyłącznie wentylator, który rozprowadza po prostu to powietrze, które jest już nawilżone. Pamiętajcie, żeby regularnie czyścić swoje nawilżacze. Ja przez jakiś czas tego nie zrobiłem i już pokrył się kurzem. Na pewno po tym nagraniu ten model ponownie wyczyszczę. Generalnie jestem z niego bardzo, ale to bardzo zadowolony. To nie jest przekombinowane, to jest proste, to jest tanie, to jest bardzo fajne. A skoro już mówimy o filtrach, to widać, że on stopniowo pokrywa się po prostu kamieniem. Muszę Wam się przyznać do tego, że kiedyś nie wymieniłem takiego filtra przez sześć miesięcy i on był po prostu cały pokryty kamieniem. A im bardziej się pokrywa kamieniem, tym po prostu jest mniej efektywny. Ja oczywiście sam wymieniam takie filtry, bo one nie są jakieś bardzo drogie, ale jeżeli ktoś chce dodatkowo przyoszczędzić, to może sam wyczyścić taki filtr z kamienia za pomocą wody oraz kwasku cytrynowego. Jeżeli interesuje Was ten temat, to jak najbardziej doczytajcie sobie o nim w internecie. Jeżeli chcecie zaoszczędzić te kilkadziesiąt złotych, to może być dobra opcja. To jest model w teorii na trzydzieści metrów kwadratowych, a tak realnie wychodzi z moich testów, że on jest bardziej na dwadzieścia metrów kwadratowych, więc na taki większy pokój. Jak mówiłem, do jednego pomieszczenia się nada idealnie. I drugim modelem, który testuję od kilku tygodni, jest Stadler Form Karl. To jest sprzęt znacznie droższy, tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy ktokolwiek wyda tyle na nawilżacz powietrza, bo ja bym chyba się sam z siebie nie zdecydował. Co w zamian za to dostajemy? Mamy design, czy ładniejszy od Oscara? Nie wiem, na pewno inny. Mamy możliwość zarządzania tym urządzeniem za pomocą aplikacji. Jeżeli ktoś potrzebuje takiej opcji, to będzie zadowolony, ale przede wszystkim, to jest najważniejsze, mamy wyższą wydajność, bo sama zasada działania wszystkich ewaporacyjnych modeli jest podobna. Więc mamy tutaj w środku dwa filtry, mieści się tutaj też więcej wody. Tutaj jest umieszczona kostka srebra, która oczyszcza wodę, ją do Oscara również można dokupić. Generalnie sprzęt z wyższej półki, jak korzystam z niego, podoba mi się bardzo. Tylko szczerze mówiąc, po prostu bym go nie kupił, bo wydaje mi się za drogi. Ale jeżeli ktoś potrzebuje takiego nawilżacza jednego, który starczy na cały dom, do tego będzie designerski, bo powiedzmy sobie szczerze, że ten Karl jest po prostu ładny, no to jak najbardziej można tym modelem się zainteresować. I powiem Wam tip od razu. Jakbyście kupili go, to nie róbcie tego, co ja robiłem z Oscarem, że zdejmujecie to i nalewacie tutaj do środka wody bezpośrednio, bo on będzie tutaj wtedy na dole przeciekał i to nie jest wada konstrukcyjna. Ja na początku myślałem, że to jest wada, a po prostu tak nie powinno się nalewać wody. Kiedy zacząłem nalewać do tego modelu wodę tak jak należy, tutaj buteleczką, to nie było żadnego problemu z przeciekaniem. Wynika to ze specyficznej budowy tego modelu, bo zobaczcie sami. Zdejmujemy rajtuza. No i to jest po prostu, yy, można powiedzieć, takie trochę dziurawe. I kiedy nalewamy wodę, yy, byle jak, ona się rozklapuje i później mamy wrażenie, że to wszystko tutaj jest mokre. No bo jest, bo wycieka po prostu stąd. Więc do tego modelu yy, mniej zabudowanego nalewamy grzecznie wodę buteleczką, do tego yy, lejemy po prostu jak się nam podoba. I to na dzisiaj wszystko, co mieliśmy do powiedzenia. Nauczyliście się dzisiaj, że odpowiednia wilgotność w Waszym mieszkaniu albo domu powinna mieć od czterdziestu do sześćdziesięciu procent. Że są trzy typy nawilżaczy: parowe, ultradźwiękowe oraz ewaporacyjne. Jeżeli chcecie kupić dobry nawilżacz, to wybieracie model koniecznie ewaporacyjny. Poza tym standardowo napiszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tych sprzętów i tej kategorii urządzeń. Łapka, subskrypcja, dzwoneczek również będzie nam bardzo miło i widzimy się niebawem w kolejnych filmach na kanale o domu. Cześć!